Wujek Łuki, sprawiłeś mi przykrość. Ból, duży ból. Słuchajcie, sytuacja jest następująca. Widziałem, że im się nie powodzi, tej całej ekipie. Widziałem, że im się nie powodzi, że jeżdżą jakimiś złomami, Mercedesami, innymi gównami. Widziałem, że im się nie powodzi. Naprawdę widziałem, że im się nie powodzi. Mówię, kurwa, nie jestem taki. Nie jestem taki, żeby ich docisnąć, wyśmiać i zbesztać. Ja taki nie jestem. Nigdy taki nie byłem. Mówię, pomogę. Wydali jakąś płytę z jakimś pojebanem, czy chuj wie z kim, nie wiem. Nie wiem, nie słucham disco polo. Jakiś taki kurwa, trochę wyglądający jak Gragas. Z Gragasem nagrali płytę. Mówię, kurwa. Kurwa, kurwa. Ale mówię, nie jestem taki. Powtarzam, nie jestem taki. Co zrobiłem? Co zrobiłem?
Szpak przesyła pięć złotych.
Wuja nie jest taki. Mówi, wuja pomoże. Zakupiłem wszystkie trzy płyty, które wydali. Wszystkie trzy. Wszystkie trzy kupiłem. Mówię, kurwa, kupuję kota w worku. Nie wiem, czy będzie dobra. Nie wiem, czy... No, nic nie wiedziałem. Wuja zamówił trzy płyty. Trzy płyty. Tą za cztery dychy, za osiem i za czterysta. Premiera płyty. Premiera płyty. I ja nie mam płyty. Ani jednej, ani drugiej, ani trzeciej. Gdzie są płyty moje? Gdzie są, kurwa, płyty? Pięć i pół paczki zostawiłem u was. Gdzie są płyty? Wujek Łuki, to ja pomagam? Ja kupuję? Ja wspieram? A jakiś kurwa zebo w dupę jebany ma płytę, a wujek, wujek Sergiusz nie ma? No kurwa, cały Twitter ma? K-popiarki kurwa mają? Jakieś inne fandomy mają? Ciuraki na ruciaka mają? A wuja nie ma? Wuja nie ma? I jak ja mam content robić na YouTubie? Jak mam chodzić i mówić? Hehe, chujowe, hehe, zjebane, hehe, o, nawet dobre, hehe, nie jest tak źle. Jak ja mam content robić? Wujek Łuki! Bo zamówiłeś godzinę temu? Zamówiłem w kwietniu, kurwa, albo w marcu. Nie pamiętam, kiedy zamówiłem. Kiedyś zamówiłem i nie doszło. Ja już zdążyłem dom wybudować w Miami. Przeprowadzić się do Miami zdążyłem i płyta nie doszła. A tak szczerze, to nie słyszałem płyty ekipy, bo, bo mi nie przyszła. Ale z drugiej strony rozumiem, że mogła nie przyjść, bo pewnie mieli tam, kurwa, pewnie z pięćdziesiąt tysięcy zamówień i ciężko jest to popakować, więc no.
Więc no. Więc uprzedzając wszystkie pytania, nie, nie słyszałem całej płyty, nie mam co na ten temat powiedzieć i... I, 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 i tyle no. Nie doszła mi. Specjalnie, specjalnie kupiłem trzy płyty, kupiłem tą za cztery dychy, za osiem dych i za czterysta złotych, bo w momencie, kiedy ja to kupowałem, to był marzec, kwiecień, już nie pamiętam, może maj, serio, nie, maj raczej nie. E, no kiedyś tam kupowałem tą płytę, ale może maj to był, no nie wiem, to było już bardzo dawno temu, od tego czasu powiększyło mi się zakole o pół centymetra, więc naprawdę to było sporo czasu temu. Mówię, ja miałem tą serię, testujemy sklepy youtuberów, mówię, dobra, kurwa, zamówię wszystkie trzy płyty i porównam. Czym się różni taka za cztery dyszki, za osiem dyszek, za czterysta złotych. Eee, I no, tylko że nie dostałem płyty. Więc no, a też kupiłem tą za czterysta złotych, bo z racji tego, że Nikoś słucha i tam był, miał być, miało być zaproszenie na koncert, na, na koncert tego, na koncert, no na koncert, który mieli zrobić, tylko został przełożony na sierpień, nie? Więc no. Na kanale ekipy są wszystkie piosenki w audio. A nie wyszła dzisiaj jakaś piosenka Trąby, bo mi Sandra mówiła, a nie za bardzo wiedziałem. Więc no. Tak już, żeby tutaj nie było żadnych niedomówień, nie? Ogólnie, czy się wkurwiłem, że nie dostałem płyty? Kurwa, wkurwiłem, nie wkurwiłem, nie wkurwiłem się, bo, bo rozumiem, że, że ten, że pewnie partiami to wysyłają, bo, bo, bo dużo tego jest. Więc no, więc wkurwić się nie wkurwiłem, ale po prostu no chciałem powiedzieć, że nie słyszałem, nie? Więc no.